Cześć, witajcie, z tej strony S K J M Gaming, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj lecimy sobie z nową serią. Jeszcze nie wiem, czy z serią, bo zobaczymy, jak wam się to spodoba. Właśnie to jest, jesteśmy na aplikacji Transfermarkt i to jest taki quiz. Ja bym to powiedział, jest tutaj FIFA, tutaj mm, najbardziej wartościowi piłkarze, legendy dwudziestego pierwszego wieku, Ekstraklasa, Premier League, La Liga, Bundesliga, Serie A, Ligę, no i Superliga. No i właśnie tutaj na przykład dla przykładu dajmy sobie Premier League. No i tutaj mamy wartość Deana Henderson dwadzieścia dwa miliony. No i tak zgadujemy, czy Paul Pogba ma większość, większą wartość. No i oczywiście damy, dajemy wyższą, bo on posiada sześćdziesiąt milionów wartości. Teraz mamy Azpilicuetę, no to dajemy, że niższa, tak. Na tym to polega. Dlatego, oj, wyszłem. No dlatego właśnie tak, tak to się prezentuje, ale my dzisiaj zajmiemy się legendami dwudziestego pierwszego wieku. Zacznij grę. Tutaj mamy też z, la, z tych lat, na przykład tutaj e, Team Berbetow z dwa tysiące dziewiątego roku, trzydzieści cztery miliony e, pięćset. No i Milan Baros z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Myślę, że niższa. Dobrze. Okej. Deco z dwa tysiące siódmego roku, no to wyższa musi być. dwadzieścia pięć, my-, myślałem, że będzie trochę wyższa tutaj. Steven Gerrard. Hmm. To raczej wyższa. Tak, pięćdziesiąt milionów. Stevie G. Diego Godin. Oj, to, to nie wiem, ale dajmy, że wyższa. Aj, czterdzieści milionów. No i na tym to polega. Może zmienić poziom. Na początku dajmy łatwo. Tutaj jeszcze mamy FIFA nawet dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, w którą może zaraz pójdziemy. Frank Ribery czy Aymar? Nie, nie. Niższe, dobra. Okej. Emerson, no to musi być wyższe. W sumie pięć milionów różnicy, nie tak dużo. Ronaldo to oczywiście wyższa z dwa tysiące czwartego roku, czterdzieści pięć milionów. Montolivo to niższa, dwa tysiące dziesiąty rok. Okej. David Silva, nie no to wyższą. No. Okej. Huntelaar, nie no niższej, tak. Kiedy jeszcze był młody. W dwa tysiące ósmym roku. Luka Modric, nie no to wyższa w dwa tysiące czternastym roku. Zdecydowanie. Okej. Tutaj mamy niższą. osiemnaście milionów pięćset.
Okej. To jest ten... A, Juninho, nie zauważyłem. Fernand Buchanan, no to oczywiście król rzutów wolnych, ale jednak niższa, osiemdziesiąt milionów, no tylko o tą o pięćset tysięcy, no prawie osiem punktów, o pięćdziesiąt tysięcy, no trudno. Teraz może pójdziemy sobie w Premier League. Okej, Reece James czy Diallo? No to Reece James raczej będzie tutaj większa wartość. Teraz Diallo czy Rashford? No to oczywiście Rashford, tam około dziewięćdziesiąt milionów, osiemdziesiąt pięć dokładnie. Tutaj niższa. Tutaj tego zawodnika. Okej, Thomas Partey. Wydaje mi się, że nieco, malutko, a jednak myślałem, że to będzie w okolicach siedemnastu do dwudziestu milionów, a jednak. Lewis, no to niższa. Okej. Ndombele, nie, no powinna być wyższa. czterdzieści pięć milionów, okej, zgadzam się z tym. Mings, nie, no to już niższa, na pewno. Okej, niższa. Tego zawodnika z Tottenhamu. Milsner, o, to jest ciężkie, ale postawmy, że niższa. A jednak wyższa, już miałem dać właśnie e, wyższą. Okej. Mm, to FIFA zostawmy sobie na koniec. Może wejdźmy do Ligue jeden. Bo to, to będzie troszkę, le, trochę ciężkie. Botman to wyższa, bo to Ligue jeden. Czy Lille znaczy, ten klub. Mistrz Francji, no to to powinna być niższa. pięć milionów. Tu już jest ciężej, bo ja w ogóle nie znam tego piłkarza, ale dajmy, że wyższa. trzy miliony, no. No okej. Okej, może Serie A? Tu już trochę będę więcej wiedział. Ru nie, Rugani pięć milionów. Bez sensu. Dobra, pójdźmy jeszcze raz. Serie A. Kulusevskim to musi być wyżej. No, czterdzieści milionów. Jest okej. Niżej. Anguissa. Okej, Walukiewicz. Sebastian Walukiewicz. Czy będzie warty dwadzieścia pięć milionów? No, raczej nie. siedem milionów. Mhm. Ra- Rafael Leao, no nie no Rafael Leao naprawdę świetny piłkarz, świetne ostatnie występy w Lidze Mistrzów, też strzelił bramkę. Lautaro Martinez musi być wyżej, około sześćdziesięciu milionów, ja bym tutaj dawał osiemdziesiąt, no tego bym się nie spodziewał, ale no okej, jest to też dobry piłkarz. Mm, tutaj oczywiście niższa Diawary.
Ojoj, i tu jest problem lekki, bo ja tego piłkarza pierwszy raz, nie no, coś tam przewinęło się, ale no dobra, dajmy, że jest trochę starszy i niższa. Dobra, okej, sześć milionów. Ehm, Bark. Dobra, dajmy, że wyższa. czternaście, dobra. Zapata, no to oczywiście wyższa, trzydzieści trzy miliony. Teraz może jakiś Dybala. Niższa. Dobra. Jakaś ten na razie seria idzie. Gianluca Mancini, no to musi być drogi. Syn Manciniego. Okej. Mattia. Nie, niższy. pięć milionów, okej. Jeszcze tutaj w stroju Schalke. Moise Kean, no to wyższe, oczywiście, że wyższa. trzydzieści pięć milionów. Aaron Ramsey, tutaj też mam problem, ale myślałbym, jakbym tak zgadywał wartość Ramseya, trzydzieści pięć milionów, trzydzieści sześć, coś takiego. czternaście, ojej. No ale trzynaście, wynik bardzo dobry. Dajmy sobie najbardziej wartościowi zawodnicy na świecie. Okej, jak będzie zawod... O, Rafinha. No, taki wartościowy. Czy no, sezon dobry, ale... Okej. I Morieno. Eee... Wyższa? Tak myślałem. Okej, kto teraz? Coutinho, to musi być wyższy. Nie, no tak, przecież Coutinho jest stary. Dobra, zagraj jeszcze raz. Musiala czy Ake? No... Dobra, dajmy Ake. No... trzydzieści osiem milionów za Musiala, okej. Neto czy... Nie no. No i... <laughs> Bez sensu. Dobra. Ronaldo czy Werner? No, Werner. Dobra. czterdzieści pięć milionów Ronaldo. Toni Kroos, no to wyżej. Nie, jakim cudem. No Werner może jest ten młodszy, dobra. To będzie niżej. No dobra. Okej, Ederson pięć milionów. Luca Digne, no to musi być niżej. czterdzieści, trzydzieści pięć, dobra. Okej, Musa Diaby. No to ja bym powiedział, że jest wyższa, bo teraz dobry sezon, ale... Dobra, dajmy, że niż trzydzieści osiem, no to znowu tak. Tak bym nie powiedział. Dobra, czego jeszcze nie było? Tutaj La Liga. Lemar, no to wyższa, wyższa. Dobre mecze ostatnio. Okej, Herrera. Nie no, musi być niższa. Zawodnika Espanyolu. Takefusa Kubo, oczywiście, że co? Czy to jest najlepszy talent, czy oprócz Pedriego tej La Ligi? Nie rozumiem. Dobra. Line jest tak mało? Dobra, dajmy wyższe. dwadzieścia dwa miliony za Gurio Rodrigueza. Gudio. Tutaj niższa. pięć milionów. Mm.
Unai Nunes. Wyższo dajmy dwadzieścia milionów, no za Atletico Bilbao. Bez, to jest bramkarz. Um, dobra, już nie, no nie, niższa. Okej. Mm. Dobra, może przejdźmy do tej FIFA dwadzieścia dwa, tylko tu dajmy, no bo na razie łatwo, zobaczymy potem, jak to zmienić. Angelo, no to jeśli dobrze pamiętam, a, bo tak, ikonę miał siedemdziesiąt dziewięć, więc dajmy, że niższa. Dobrze pamiętałem. Dobra, Schmeichel, no to będzie wyższe, osiemdziesiąt pięć nawet, spoko. Stefan Savic, no to, no nie wiem. Niższe, nie, na pewno niższe. Ale osiemdziesiąt cztery? Czy ja rozumiem, że Atletico wygrało, ale... Nie no, i jak Stefan Savic ma osiemdziesiąt cztery, to Bukayo Saka powinien mieć więcej, ale to jest FIFA. Tak myślałem. Więc niższa. Higuain. Już nie, nie wiem, ale wydaje mi się, że wyższa w FIFA, ale ja bym mu dał zdecydowanie mniej. No osiemdziesiąt jeden, ale ja bym mu dał i tak mniej. Yy, Plea. Niższa. osiem, no osiemdziesiąt dziewięć. Spoko. Z Pablo Sarabia. On nie jest przypadkiem w tym? Yy, w P S G? Dobra, dajmy wyższe, tak? osiemdziesiąt, osiemdziesiąt znaczy. Okej. Falcao, Radamel, no to niższa. siedemdziesiąt osiem Falcao. Kiedy, jed, kiedy jeden z lepszych zawodników. Oczywiście tutaj Arek Milik wyższa. osiemdziesiąt jeden oceny ogólnej. Greenwood, no to jeśli pamiętam, to jest niższa cena, ale to ten, to... No to nie zgadzam się z tym Greenwood, to powinien mieć więcej. Son to oczywiście wyżej, bo on to jest przedstawiciel FIFA. Zinchenko. Nie no, to i tak do, dobry sezon, ale i tak powinna być niższa ta ocena. E, dobra. Houssem Aouar osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa ja bym mu dał. No ale od kilku FIFA w ogóle mu się overall nie zmienia, a zawsze dostaje totsa. Nie no, Firmino to powinien mieć więcej, osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej. N'Golo Kante dziewięćdziesiąt? Tak myślałem. Okej. Edouard Mendy. Bardzo też dobra gra w Chelsea razem z N'Golo, ale to wydaje mi się, że N'Golo Kante będzie miał więcej, większą ocenę. No, bramkarze raczej tak dużo nie mają. Tylko Neuer ma dziewięćdziesiąt tam. Konate. Nie wiem, to niższe. siedemdziesiąt osiem, okej.
Rafa Silva, wyższy. osiemdziesiąt dwa? Ciekawe. Bruno Fernandes, no to oczywiście, że wyższa, osiemdziesiąt dwa. Tak, no to niż, ja bym dał niżej. Hmm. Ronaldo to dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, pójdźmy może w jakąś inną ligę, to ten, zakończmy to, to na przykład dajmy, że wyższa i ten N D D tutaj. E, dajmy po prostu zmień, zmień poziom i dajmy sobie jeszcze raz te legendy dwudziestego pierwszego wieku, bo to jest ciekawe. Antonio Di Natale. Teraz to jest w ogóle karta w historii w FIFA. Daniele De Rossi. Nie no. Nie, niż. Aha. Zrobił jeszcze stary. Dobra. O, Neymar z dwa tysiące osiemnastego roku czy Frank Lampard? Oczywiście, że Neymar. sto osiemdziesiąt milionów. Mm, David Luiz z dwa tysiące czternastego. Też w tamtym roku świetna forma na mistrzostwach tego i tego zawodnika. No ale niższy od Neymara oczywiście. Okej. Leonardo Bonucci z dwa tysiące siedemnastego roku. Nie był wtedy jeszcze aż taki stary, więc chyba wyższa, no. piętnaście milionów się zgadza. Diarra, Lassana Diarra. Niżej, niżej. Mhm. Okej, Carvalho. Ricardo Carvalho. Dajmy wyższa. trzydzieści milionów. Niedużo, ale wyższa. O, Rafael Marquez. No to musi być wyższa. Niższa, ja nie mogę. Nie spodziewałem się tego. Wtedy wygrali w ogóle, tak mi się wydaje. Jeśli pamiętam. Thierry Henry pięćdziesiąt milionów w dwa tysiące siódmym roku, czy Wayne Rooney w dwa tysiące dwunastym roku. Wyższa. sześćdziesiąt pięć milionów. Zgadza się. Robert Lewandowski w dwa tysiące osiemnastym roku. Więcej niż sześćdziesiąt pięć. Oj nie, dobra. To jest ryzykowne. Dajmy, że wyższa. dziewięćdziesiąt milionów. Okej, myślałem, że trochę mniej, ale... Okej. Pandew, no to musi być niższa. Pandew osiemnaście milionów. Toni, Luca Toni. Wyższa, wyższa. Oczywiście. Samuel Eto'o musi być wyższa. Tutaj z Ronaldinho tworzyli świetny duet. Niestety już nie w dwa tysiące dziewiątym roku. Trochę wcześniej David Villa, no nie no, musi być wyżej. pięćdziesiąt milionów. De Rossi. Oj, zapomniałem jak to było. Daj niższe, tak? No, trzydzieści osiem było. Mm, Kolarow. Nie no, niżej, niżej. Kolarow nie, nie może być taki taki drogi. João Coutinho. Mu, znaczy Moutinho. E, trzynaście milionów. Wyżej. trzydzieści, okej.
Nemanja Vidic, nie no, wyżej. trzydzieści siedem milionów. Teraz już ikona w FIFA. Carlos Vela. Niżej? Okej. Teraz też zawodnik już meksykańskiego klubu. Już nie pamiętam. Fabio Quagliarella. Jeszcze z Juventusu. Dajmy wyżej. siedemnaście milionów. No dobra. Może jeszcze tutaj kilka quizów. P K O Ekstraklasy to ja tam nie znam się, ale możemy dać chociaż. Yy, Kozłowski wyżej. Oczywiście. Jeden z najlepszych talentów tej polskiej Ekstraklasy. Okej. Okay. Wyżej. Bo tutaj dużo osób nie ma zdjęcia nawet. Yy, Bartowski wyżej. Nie no, niżej. <laughs> Nie no, Ekstraklasa to już inny poziom. Dajmy jeszcze Bundesligę, bo to jeszcze nie było. Mangala, Kramaric. Nie wiem, Kramaric wyżej. Nie dużo, ale wyżej. Turungariga. Yy, niżej, niżej oczywiście. dziewięć milionów. Moriba, no to musi być Moriba. Jeden z moich ulubionych yy, w ogóle piłkarzy. Yy, no takich młodych. Yy, Sebastian Bornauw. Yy, nie no, musi być niższa. Sosa. Niżej. Wyżej? Sosa w ogóle nie znam go. Mm, Okej, no. Ligue jeden jeszcze. Wyżej. Dobra, jak teraz ten gdzieś odpadnę, to już jeszcze jedna i kończymy. Pięć. Aha. Dialog. No dobra. Dajmy sobie jeszcze raz te najbardziej wartościowi zawodnicy na świecie. Ojej. Cristiano Romero czy Fofana? Fofana taki wartościowy, ale czterdzieści milionów, okej. Niech będzie. Ansu Fati, no to więcej powinno być. Dobra, sześćdziesiąt. W ogóle zdjęcie z ostatniego meczu, jak strzelił bramkę. Nkunku, nie, to i tak dobry, dobra forma, ale niżej będzie. Kurt Zouma. Wyżej. trzydzieści dwa miliony. Jeszcze raz zagramy. Serge Gnabry, niżej. A wyżej będzie. No tak myślałem. Że Ndidi tak drogi jest. Dobra, nie wiem, to jest niżej na pewno. Guimares. Brazylijczyk kontra Brazylijczyk. Teraz Kalidou. Potężny obrońca. Będzie tutaj czterdzieści osiem milionów. Brozović. Tutaj odpada w, w rywalizacji z Koulibaly. Paul Pogba, no to oczywiście wyżej.
Okej. Ben White, nie no, ale żeby klasowa gwiazda, to ja bym nie powiedział. No ale czterdzieści milionów te obecnie jest. Adama Traore, wyżej. Taki kocur od Ben White'a? Dziwnie, dobra. Weźmiemy sobie jeszcze trudne, poziom trudny FIFA dwadzieścia dwa. Soyuncu czy Hernandez? Nie no, Hernandez oczywiście wyżej, bo to jest też przedstawiciel FIFA. Timo Werner, oj nie pamiętam, osiem pięć, osiem cztery, ta sama, dobra. Już ja mam jakąś sklerozę. Zagraj jeszcze raz. Wyższa tutaj Coutinho, osiemdziesiąt dwa. Izak, wyższa musi być. Ta sama i... Zapomniałem, że jest taka opcja. Paco Alcacer, ta sama. Nie. A już dałem niższa. Dobra, ostatni raz. E no, wyższa. Niedużo. Dobra. Kluivert, niższa. Dużo niższa. Mm, Rakitic, wyższa. Myślałem, że będzie miał jakiś większy downgrade Rakitic. Vlasic, niższy. osiemdziesiąt, ok. Neuer wyższa, bo to dziewięćdziesiąt cena ogólna, jeśli pamiętam dobrze, dobrze pamiętam. Okej. Ilkay Gundogan osiem pięć. Mhm. Hudson Odoi, nie no, to mi, musi być niższa, siedemdziesiąt siedem ocena ogólnej. Fabinho to wyższa, osiem pięć, osiem sześć nawet. Okej. Isco, nie no, niżej, Isco musi być niżej. Nie był to jakiś udany sezon w jego wykonaniu. Poprzedni, Koke wyżej. Aha. Mistrz Hiszpanii. Dolberg to siedem dziewięć. No, też bym tak mu dał. Mm. Ben Chilwell, nie no więcej, osiem trzy, osiem dwa, okej. Mamy Højbjerga. Hmm. Wyżej albo taka sama. No i na tym to jest trudne, bo ja bym dał taka sama, ale dajmy wyżej. Dobrze dałem. Luis Suarez wyżej oczywiście, osiemdziesiąt osiem nawet. Parejo, no to to jest osiemdziesiąt sześć, jeśli się nie mylę, osiemdziesiąt pięć. No to, tak bym też mu dał. Dobry sezon w ogóle w wykonaniu całego Villarrealu. Jimenez, nie no niżej, to musi być niżej, osiem cztery. Okej. Okay. Rafael Varane, walkout nawet, no osiem sześć.
Cesar Azpilicueta. Hmm. Nie no, w tamtej chwili miał osiemdziesiąt cztery, jeśli się nie mylę, albo osiemdziesiąt pięć. No to wygrali Ligę Mistrzów, ale chyba nie powinien mieć więcej niż Varane. Niżej dajmy, osiemdziesiąt trzy. Okej, dla mnie tak osiemdziesiąt cztery by było okej. Arturo Vidal. O, ja nie wiem ile Vidal. Ja bym dał taka sama, ale daj mi niższa. Dobrze. Bo też Inter wygrał oczywiście ligę. Czy Luuk de Jong może będzie mieć więcej od Vidala? No raczej nie, ale to jest FIFA. siedemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej. Obecny zawodnik F C Barcelony. Marc-André ter Stegen, wyższa ocena ogólna. Luis Diaz, nie no to musi być oczywiście niższa. Ale osiemdziesiąt oceny jest okej. Soyuncu, ojoj, nie, nie pamiętam, ale chyba taka sama? Dobrze. Kevin Prince Boateng, nie no niższa, oczywiście, że niższa. siedemdziesiąt osiem brat Boatenga. Thiago osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć on ma. Ja już myślałem, że on jakiś downgrade dostanie czy coś. Dobra, nie. David Silva, no tak. No trudno. To było na tyle w tym odcinku chyba. Już nie będziemy nic grać, bo to już dwadzieścia trzy minuty tego odcinka. Dlatego nie, nie będę was prosił o tam łapki w górę. Po prostu ja wiem, że jeśli wam się podoba odcinek, to zostawiacie te łapki. Też zachęcam do subskrybowania kanału. Filmy są mm, regularnie na tym kanale. Więc wpadajcie też na filmy z kariery menadżera Udinese właśnie. No i jakieś tam odcinki z draftu, czy coś, jak jeszcze nie widzieliście. Wpadajcie. Ja was bardzo zapraszam. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć.